Ale strzelisko! Fuck, ja cię. Ale... Zobaczcie, ja cię. Ale sypnęło boratynami. Siemka. Dzisiaj kręcę się po okolicy, w której ostatnim razem znalazłem ponad 70 boratynek w jednym miejscu. Piękny moment. Sypało jak nie wiem co. Zapraszam do obejrzenia. Mam tutaj pierwszy sygnał, więc od razu odpalamy. Gra na moniaka. Pojedynkę. Płyciutko gdzieś. Albo jakiś groszak. Albo śmior. No patrz. Znowu coś? Myślałem, że znowu boratynka. Boratynka tak właśnie wyskakuje w ostatniej chwili. A to jest jakieś blaszysko. Coś zapiszczało. No, jakieś blaszysko. Jest jakiś sygnalik. Ładnie gra. Ale to może być alus jakiś.
Wielki sygnał to chyba mamy śmiotuchnę. No. Mamy. Alusa. Listwa. Jakiś płytkarz chyba tu mieszka w pobliżu. Tak. No ale trzeba sprawdzać sygnały. Jest sygnalisko. Ciężko się kopie na takim polu, ale... O! Czyżbym coś widział? O, jest coś. Kawał koloru. Nie wiem, czy nie od jakiejś łuski. Ale kawał. Chyba ucha. Jakaś przeciwlotnicza czy coś, ale ciężkie? I o tuż obok mam drugi sygnał, słabszy, ale jedziemy. Tu jest w tym kawałku. Taka zaślepka. Znajduję nieraz je często, gęsto na polu.
Coś mamy. Ale jeszcze dzisiaj jestem bez moniaka. Kolorów parę złapałem, ale bez moniaka jeszcze. Polmosina. Niestety. I nadal jesteś bez moniaka. Grubo gra. O! Coś widziałem. O, ho, ho, ho. Ale piękny. Ojej, ojejku, ale to... Ale ładność. Kiedyś coś takiego już trafiłem. Taki dzbanuszek. Może znowu jakiś śmietniczek PRL-owski. Tak, ale to jest jakaś imitacja na pewno. Bo to świeży jest. No ale jest strzał. I to piękny mosiądz. O. Jest trafienie w dziurze. Okej. Idziemy dalej. No i na dzisiaj to już wszystko. Tym bardziej, że zaczyna padać, a gdzieś nie trafiłem na miejscówkę, bo pochodziłem po polu 40 minut i słuchajcie, jedna jedyna łuska to jest niemożliwe. Po prostu poletko już jest wyczyszczone.
Na tym ugorze pochodziłem też trochę, ale same śmieci, coś od łuski. Jedynie co, no to zobaczcie taki kieliszeczek. To jest mosiądz, ale to jest świeża sprawa, która leży w ziemi, nie wiem, maksymalnie kilka lat, więc to nie jest jakaś rzecz stara, po prostu kawałek mosiądzu, kolor. Aczkolwiek ładny cały. Tu coś chyba jest. A może być jakaś chińszczyzna czy coś w tym stylu, nie wiem. W każdym bądź razie dzisiaj słabo, bo i pogoda mnie wygania. Więc jeśli obejrzałeś z przyjemnością, subskrybuj kanał, komentuj, łapka w górę, w dół. I co? Do następnego filmu, do następnego razu. Mam nadzieję, że z większą ilością fantów. To tyle, bo już zaczyna naprawdę bardzo mocno kropić. Ja uciekam. Pozdrawiam. Siema.